Już siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ja, Melonik, dzisiaj pierwszy odcinek z Plants vs Zombies Garden Warfare 2. I w sumie idę do tamtego telewizorka pierwszy raz i zobaczymy, jakiego mi bocika teraz weźmie. Będziemy sobie czekać. Mam nadzieję, że już się wczytało? O! Trzeba czekać. Login gościa w ogóle się wyświetlił. To w takim razie tamten bocik jest chyba gościem. A no tak, bo do mnie dołączył. No to w sumie wiele wyjaśnia. To sobie dzisiaj pograjmy. No. A, oczywiście, zawsze podzielony ekran jest. Możesz normalnie grać, bociku? A, nie wiem, co mam mówić, tak szczerze. Jak bocik do mnie dołączył. W ogóle zapytam się, czy ma mikrofon. Bociku, masz mikrofon? Bo nie wiem, jak do ciebie mam mówić. A, czyli nie masz. Za 5? To mi się tak szczerze to nie opłaca. No to co mam? A, w sumie mogę wam glitcha jednego pokazać. Którego trzeba zrobić podstawowym futbolistą. No. Idziemy do kanałów.
Trzeba wziąć podstawowego futbolistę, bo inaczej ten glitch nie zadziała. Jak się weźmie innego gwiazdę sportu. Dlatego idziemy. I tu, jeżeli się wchodzi od bazy zombiaków, schodzicie tędy, bo tędy jest szybciej. Tu i od razu tam wprost do takiej, jak to można powiedzieć, małży. O tutaj to te śmieci niszczycie. W ogóle. A jedna kula mi została. Aki. Stawiacie tu tarczę. Obijacie ją trochę, odwracacie się i tą szarżą przebijacie się. Potem jak się tu właśnie przebijecie tą szarżą, wchodzicie na tą gałąź, stawiacie tarczę, wchodzicie tu, tu, na tą tarczę i tu cały czas X trzeba podskakiwać, żeby wskoczyć. Jeżeli się już tu wejdzie, to trzeba iść tam dalej. Jeżeli wam się oczywiście spodoba filmik, możecie polajkować, zasubskrybować. Oczywiście robię live'a na 50 subskrypcji. No to jak tak mówiłem, jak tutaj się przejdzie, tutaj do drugiego zakręcenia, przy takim słupku odchodzicie delikatnie, stawiacie tarczę, możecie na nią wskoczyć. Halo, dziękuję. Wskakujecie tu i tu trzeba w tym miejscu podskoczyć, albo można, znaczy podskakiwać trzeba. I tutaj już można stanąć. W tym się skacze tak do dołu, tu. I tu już jesteście właśnie na tej specjalnej takiej rurze. Idziecie tu, przeskakujecie to. I trzeba uważać, bo jeżeli się tutaj spadnie, to trzeba się odrodzić. Nie dostanie się mana, nie dostanie się bana, ale trzeba się odrodzić. W ogóle bocik, dlaczego ty za mną poszłeś? Weź bocik tutaj podejdź. No dobra, no tak jak mówiłem, idziecie tu, trzeba tu uważać. I tu jak się wejdzie, to trzeba cały, cały czas X klikać. Całusieńki czas, tu się jak wchodzi, trzeba cały czas X. No i tak jak tutaj trzeba calusieńki X. Ja też skakałem cały czas. I tu trzeba uważać, bo to trzeba w tamtym miejscu zrobić. Tu trzeba przejść i tu skoczyć. I tu skakać. I jeżeli się... I tutaj już nie trzeba skakać. Jak jest się tutaj, tutaj właśnie widać to już salę Gnomusa. Ja tam skrzynki mam już otwarte. Jak się tutaj właśnie jest przy tej sali Gnomusa chodzi się. Trzeba tak... To zajmie od 25 sekund do 5 minut. I tu trzeba gdzieś w tym miejscu chyba raczej stać. Gdzieś tutaj trzeba tak sobie pochodzić.
To wtedy was wessa, można tak powiedzieć, że spadniecie. Tak? To tu? No tak. Czyli tutaj. O tu. No i trzeba po prostu czekać. Ale też jeżeli tu się nie wpadnie, to po prostu gdzieś tutaj pochodźcie w tym miejscu. O tu. Ja tak raz zrobiłem i tak jakoś wyszło. Ale gram już tak szczerze 2 miesiące w nią. Teraz ja tu postoję. No i nie wiem, co szczerze mam mówić. No i to chyba będzie tyle z tego odcinku, no bo tak szczerze prosty to jest glitch, tylko trzeba uważać, bo jak się spadnie w niektóre miejsca, to trzeba się odrodzić. No, także i tam, jak się przez tamto skacze, tak? Tak cały czas, jak wam pokazywałem, to tam trzeba uważać, gdy się stoi na tej kamiennej rurze, żeby nie spaść, bo można dostać bana. No i tak szczerze, no to co, no tutaj. Ja tak stałem. A jeszcze sobie tak szczerze pochodzę. O, tu. No i ogólnie w tym miejscu trzeba po prostu gdzieś się tak pochodzić. Tylko nie zbyt tam daleko, bo tam jest poza zasięgiem można być. No i co? Jeżeli wam się filmik spodobał, lajkujcie, subskrybujcie. I do następnego. Nara.